Jedzą, piją, lulki palą. Tańce hulanka, swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą. Haha, hihi, hejże, hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w boki jak bajsza. Hulaj dusza, hulaj! Woła, śmieszy, tumani przestrasza. Żołnierzowi coś grał zucha, ucha. Wszystkich łaje i potrąca. Świsną szablą koło ucha. Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału. Co milczkiem wypróżniał rondel, Zadzwonił kieską pomału, Z patrona robi się kondel. Szewców w nos wyciął trzy szczutki, Do łba trzy rureczki, w smok i gdańskiej wódki, Wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, Kielich zaświstał, zagrzystał, Patrz na dno, co u licha, Po coś to kumie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie, Istny Niemiec, sztuczka kusa, Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa z kielicha aż na podłogę pada rośnie na dwa łokcie nos jak haczyk kurzą nogę i krogulcze na paznokcie atwardowski witam bracie to mówiąc, bierzy obcesem. Cóż to czylisz? Mię nie znacie? Jestem Felesem. Wszak ze mnąś na łysej górze robił o dusze zapisy. Cerograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, ja dwa lata przebiegą. Miałeś pojechać do Rzymu, bycie tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. cerograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma, Rzym się nazywa, kładę areszt na Waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił na takie diktum akerbum. Ja był za kontusz ułapił, a gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową, twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt Mefistofilu. Tam warunki takie stoją: po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją. Będę miał prawo trzy razy, zaprząc Ciebie do roboty, A Ty najtwardsze rozkazy Musisz spełnić co do Joty. Patrz, oto jest, karczmy godło, Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, A koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przytem biczek z piasku, Żebym miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek korzecha, Wysoki pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, podbita nasieniem zmaku. Patrz, oto na miarę świeczek, cal gruby, długi trzycale. W każde z makowych ziareczek wbijie takie trzy bretnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi poi, potem bit z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków zwrotów, stępa galopuje kusa, patrzy aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisie. Lecz druga rzecz nieskończona: trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pod na nim bije, lecz pan każe, sługa musi, skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząc się brum parsknął raźnie. Teraz jużeś w naszej mocy najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno: będzie kwita, zaraz pęknie moc trzartowska. Patrzaj oto jest kobieta, moja żoneczka, twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie, niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic, złamiesz choć jeden warunek, już cała zgoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki, niby patrzy, niby słucha, tymczasem już z blisko kłamki. Gdy mu Twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, Czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.